Na szczęście, kurwa.
Witam. Na pewno bardzo zaintrygował szanownych państwa tytuł. No bo dlaczego debile w Rainbow Six Siege?
Step streamer, can you help me with this segregatory? Uuu, znajomość języka angielskiego.
A lubię tak na dwa fronty lecieć.
Na dwa bat... A, nie
yeah.
Nie powiedziałem.
Lolo!
Lolo!
Nie powiedziałem.
Pierwszy raz, kurwa, rozmawia z kimś. Potem się dziwi, że kurwa rob...
Nikt mnie nie lubi.
Nikt kurwa roboty normalnej nie może znaleźć.
No cóż, to tylko taki mały pokaz naszych umiejętności w dzisiejszym materiale, ale nie zabraknie także paru skillowych akcji.
Co, zabijesz się? To dla dobra społeczeństwa, kurwa, a nie dla Paulinki. Co? Co?
Co?
Bądź pokazu naszych umiejętności wokalnych.
Ja pierdzielę.
Tomorrow. Jeżeli chcecie więcej debili, tragicznych, żałosnych żartów ze strony dorosłych ludzi, zostawcie łapkę w górę.
Do czasu przyjaźni z Kubą miałem jakieś perspektywy, kurwa.
Nadal nie mam, nadal nie mam.
jedziemy Na tej samej kurwa taczce z gnojem.
Amaru
Licz ile czasu żyje taka wejra. Liczysz? Licz.
Raz, dwa,
Masz też licznik jak coś. Ja to chyba jeszcze najebany jestem, bo mi ten obraz lata.
Jezu, jak ty to długo robisz. Co poleciał? Co? Co? Coś ty odjebał, stary!
Wow.
Wleciałeś w niego?
Tak. Co Kuba, chciałbyś tak zrobić, kurwa?
A raz, raz tak zrobiłem nawet i ci wyślę klipa z tego.
Tylko taka to już się w ogóle nic nie będzie przebijało, bo go zakazali w Stanach.
Ty kogoś zabiłeś?
Wow!
Powiem wam, że taka Shadow mogłaby być moim makrojalem. Znaczy co?
Wow! Ja, Ja pierdolę.
Ja pierdolę. Weźcie go.
Zamiast missus Shadow, Mac Shadow.
Jezu.
O, ja pierdolę. Zabierzcie mnie stąd, proszę.
Ale, ale fajny nick na Rainbowka.
Widzowie, zabierzcie mnie stąd.
Jeden człowiek.
Ty wydrukujesz, to masz. To był gościu.
O kuźwa!
Skąd? Co ty robisz?
Co ty robisz, chłopie?
Subskrybujcie kanał Gołdanek! Gołdanek na YouTube.
Nie subskrybujcie kanału Gołdanek.
Nie dajcie mu ace'a, nie dajcie mu ace'a.
Nie. Ty kurwił mały, no! Ja... Mimo wielu przeciwności losu.
W stoku coś.
Pana? Tak trzeba.
Mhm.
Ale w półsadzie już?
Znaczy, main jest otwarty i boję się trochę zamknąć. No dobra.
Kurwa, do kuchni wchodzi.
Brawo.
O,
Pozwólcie mi...
Kurde, Afryka za. Dajcie im wejść, dajcie im wejść!
O! Ja.
Kurwa, bilard wchodzi. Zośka.
Stary, dostałem perfekcyjnego skana. Dobra, e, reportujcie e, Alien Marta. Ja se... Ja widziałem sam... Nie, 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 tak się nie gra, nie, nie, nie.
Mimo bycia opluwanym przez swoich przyjaciół. Ale powiem wam szczerze, że nigdy nie spodziewałem się, że spotkam takich ludzi fajnych i takich przyjaciół w internecie jak wy, naprawdę.
Mm, też się nie spodziewałem, że poznam takiego debila z tyloma
Też się nie spodziewałem.
Ja, ja też się nie spodziewałem, że spotkam tak fajnych ludzi e,
subskrypcjami na YouTubie.
Nie.
i Kubę też.
<laughs> Kuba, ty mi uzmysłowiłeś, że można w życiu osiągnąć wszystko. Nawet jak się jest nikim.
Kur... Ja pierdzielę!
Chłop miał chwilę, kurwa, słabości.
Tak mi się dobrze...
Coś miłego nam powiedział.
Naprawdę, dobrze mi się zrobiło przez chwilę po prostu. Nigdy się nie poddawaj. S.
Jestem ogłusz.
No.
Nice.
Grzmota zdetonowano.
<laughs> Zestrałeś się.
Grzmoty.
Tak, pierdziele.
Pierdolę.
Dobra, top trzydzieści lat.
No mówi ci Piotrek, wiesz jaki jest Piotrek, że zdetonowano grzmota, no to co myślisz, no?
Mówię tak.
Help me, I'm stuck.
Mówię, mówię.
Mówię, mówię.
Mówię nie.
Nie.
Mówię, mówię.
Bywa, że...
Bywa, że...
Bywa, bywa.
Bywa, bywa. Czasem jestem cicha. Cicha czy cicha?
Cipa.
Dziwna albo zimna.
A co masz do biustu?
Baśka miała fajny biust.
Biust.
<laughs>
Ania,
Nic nie mam.
Aśka,
Nawet szacunku.
ty, a Zośka, coś, co lubię.
ta Gośka, coś co lubię.
Yeah.
Piękny jak okręt. Robert Kubica.
Cicho.
<laughs> Błyskawica.
Mak... Ehe, Makarena.
Emigrowałem! No, top dziesięć fanów Lulu. <laughs> Jego stary.
<laughs> Na jedenastym miejscu.
Jezu, przestań, bo już mi się głupio po prostu.
Ale cringe, ale cringe'owa.
O, nie mogę, Boże, mój brzuch.
No, twój brzuch to jest kurwa. A, co masz dużego?
Chuj.
Ale możesz mnie nie przezywać?
Nie obrażaj go.
To jak odpowiesz na pytanie, czy nie?
Nie, bo płacze, dlatego ma takie małe oczy.
Kubie się przypomniało, jak robił ce cebulę do śledzi, kurwa.
Do pierożków.
Ty, bo ty się tyle nie śmiej, bo w twoim wieku to już groźne jest takie.
Są tu jakieś błoniary.
Ja to... Ale nie no.
Ja się kręcę. Ale mnie cringe'owa ciśnie w środku. O Jezu. Powiem tak, okuninka potrafi wyssać wiele z człowieka.
A że Kuba jest amatorem pewnych rozrywek. Będzie robił mrówkojada.
Ale smakuwa. Za łóżkiem jest jeszcze jeden.
Konstrukcja jest ta, na luzie.
Tak. Mogę, może mieć tu rotację. Matko bosko.
Ja
O, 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 nice.
Zabawa, kuźwa.
Ale padaka była, ty.
Stary.
Jeżeli papą do gęby bym wziął.
Ja jebie. Kuba się śmieje ze swojego żenującego życia teraz. No, jak się czujesz?
Nie wytrzymał, to jest kwaśno, nie?
Gdzie oni są? Kwaśno nie.
Kurwa, debil.
Ale kwasuwa.
siedemnaście minut temu follow zostawiony, nic nie napisał Kokoszka. Albo waleniu.
Bo się wstydzi.
Ale co w waleniu? W waleniu to ty masz doktorat.
Lepiej doktorat niż profesurę, co?
It's a beautiful life. Łobabem. O kurwa. Mind blown.
Ale masz wybuchający młot, ty.
I Q, kuźwa dwieście.
Wybuchający młot.
Pokażę ci swojego Francuza.
Liczniki. O ja pierdolę.
O ja jebie.
Hiszpana na polanie.
Lata mijają.
No i żona mi weszła do pokoju teraz. To chłopaki się śmieją. Ty słuchasz tego streama teraz? Dzięki Bogu.
Kurwa, mieszkają przez ścianę.
Ej, chłopaki, bo jem makowca, kurwa, nie?
Dobra. Nie wejdzie, ma, ma tego. O kurwa. <laughs> Sprytnie to zrobiła w sumie.
Nie wejdzie, o kurwa.
<laughs>
Drut porażający.
Piętro, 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 coś jest.
I tam jest. Kilka.
Kręcone wszedł do góry.
Leży.
Jebana?
Mam pakę na żółtych.
Patrzę.
Żółta leży.
Nice.
Ale to jest to jak ten. Jak takie piwo z Lidla.
Wow.
To połączyłeś Shadow łokcie, czy nie?
Coś mi pipczy w lewo.
Dwóch. W Hibana i Blackbird.
O.
Nice.
Yes.
Halinka po grubym ma zakaz grania rankedów.
Nie mam cechy żadnej.
Si. Nie.
Nie grają na blue? Dobra.
Znaleźliśmy bomby?
Dobra, pójdźmy do przodu, bo ja mam mało.
Pięknie.
Taśki Jurki.
Ale dołem od garażu mogą wejść przecież, nie? Też się mnie ten...
Ale koks.
No nie, co to Walkiria w ogóle?
Ty otwierasz, żebyśmy razem umarli.
Kucyk, co ty robisz, kurwa?
Tam było Ali.
Dobrze.
Shadow, jak kobieta daje suba w prezencie, to jest...
Michał mnie... Kuźwa, no! Nie, ja nie mogę grać!
Kurwa, nakręconych jest.
Dobra, leży.
Kręcone obite.
Kręcone?
Kręcone ostatni.
Mhm.
O kuźwa, jeszcze tu kapkan był, ja pierdzielę.
Typuję.
Broj!
Popisuwa, proszę bardzo.
Musiał, musiał.
Jak anioła głos, usłyszałem ją, powiedziała, patrz.
Tak to
Ja pierdolę.
Jak na imię ma?
O ja pierdolę.
Dowolny gatunek, ale dobry film.
Bo się koty zlecą z okolicy.
Nie obiecam ci, że lepszy będzie świat. Myśli i słowa, by znowu budować nowy dzień, nowy dzień, nowy, nowy dzień.
Potargały sad,
a my na tej wojnie.
Kurwa, jak połyka tam.
Weź, Kuba, a weź na max do mordy i spróbuj coś powiedzieć.
Nie.
Ile dasz radę? Weź, spróbuj.
Nie, ja dużo dam radę.
A masz kamerę włączoną, czy nie?